Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, jestem Natalia i to jest odcinek z kolejnym pakiecikiem. Dzisiaj mamy pakiecik Mariana, tutaj mam pierwszy podpisany, a reszta już nie podpisywałam wszystkich, no bo nie ma sensu. Marian ma swoją godzinę, więc możesz sobie sprawdzić, że wszystko się zgadza. Trzymamy za Ciebie mocno kciuki, żeby tutaj coś fajnego wpadło. Przypominam, że wszystko, co tutaj wykreślę, wraca do Ciebie. Także też nie przedłużając, mocno kciuki trzymamy i zobaczymy, co tutaj uda nam się znaleźć. Będę pokazywać tą godzinę, także spokojnie. A teraz sobie przybliżę, żeby wszystko było lepiej widoczne. I tutaj mamy tak, koszulka. Jest jedna i druga. Murawa. Tutaj mamy jedną niestety i piłka. Jedna i druga, czyli znowu, tak jak w poprzednim odcinku, raz, dwa, trzy, mamy 5 zamiast 6. Patrzę, czy nic nie pominęłam, ale koszulki nie widzę więcej, piłki też nie i murawy też niestety nie, więc wychodzi na to, że pierwszy losik jest puściutki. Teraz sobie weźmiemy słówka, no to tutaj już o, oddalam, bo okazuje, że godzina dalej się zgadza. BMW mamy. P, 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 M, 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 nie ma M. Mafia odpada. Tutaj zadymka też. Dobra. Emu. E nie mamy. Dalej blog. B, L, O, G nie mamy. Doba. D nie widzę. Buzia. B, U. Buzia jest. I kozica. K, O, Z, I, C, A. I kozica jest, ale za dwa nam nie chcą płacić. Szuje. Także niestety ten również jest puściutki. Teraz mamy tutaj ekstra pieniądze. No i też tak przybliżę, żeby wszystko było dobrze widoczne. I tak 33, 53, 24, 60, 44, 59, 8, 21, 4. Poczekajcie. Włączyłam światło, żeby było lepiej widać. 18 bok, siódemeczka i jedynki brak, 49. 60 żadnych, tu jest jedna, tutaj druga. 11 nie widzę, 38, 34, 12, 35, 15, 19, 32, 20, o 22 mamy. Super, więc coś już tutaj wraca. Bardzo dobrze, oby tak dalej. I 31, nie widzę. Dobra, 22, dyszkę mamy. Także coś już do Mariana wraca. Trzymamy mocniej kciuki, żeby te wygrane się pokazywały, bo wiecie, jak to jest z tym lotto. Jako tako po japońsku, jak to mawiała moja babcia. Vegas 777, tutaj chodzi o to, że tutaj chodzi o to, przepraszam, tam mi wyskoczyło powiadomienie, przeczytałam, żeby było w jednym trzy takie same symbole. A ja się szybko dekoncentruję, no nie? Tutaj nie, podwójny, podwójny. Jestem ciekawa, jak ten Vegas właśnie wypadnie i ta gorąca kasa jak wypadnie. No powiem Wam, że no nie wiem, nawet nie wiem, jak obstawiać. <laughs> Dobra, gra 15. Może zróbmy tak, obstawiajcie, jaka wygrana, w jakim losie i tylko pod tym odcinkiem wpadnie jako największa. O tak się umówmy. I osóbka, która zgadnie, będzie miała u mnie krzyżówkę albo linię zadyszkę, które wydrapię na kanale. A jeżeli coś tam się wygra, to przeleję Wam na konto. Więc tak, w dniu, w którym wpada ten odcinek, po prostu piszcie komentarze i zobaczymy, komu uda się zgadnąć. To jest takie, no powiem Wam, takie fajne. Tutaj niestety nie ma nic. Dalej bierzemy sobie krzyżóweczkę. I, J. Tutaj mamy Jotkę.
Też zobaczymy, kto ogląda te 5 minut, żeby widzieć właśnie, że coś takiego powiedziałam, ale naprawdę obstawiajcie, to nie piszcie, że na przykład, nie wiem, że nie chcecie brać udziału, dać fory komuś innemu, jakby, no bo po co? Jeżeli zgadnie jakiś kanał zdrapkowy, to ja tą dyszkę na tę linię czy krzyżówkę prześlę bliczkiem na konto, żeby ten ktoś sobie zdrapał u siebie. Jeżeli ktoś z widzów też by chciał sobie sam zdrapać, to też nie będzie problemu. Będę mogła tą dyszkę wysłać na konto, czy przelewem, czy właśnie blikiem. Blikiem mi najlepiej. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym wydrapała na swoim kanale, to tak jak powiedziałam, wydrapię. Po prostu nie chcę się bawić w wysyłki, no bo nie opłaca się wysyłać zdrapki za dyszkę, gdzie 7 zł kosztuje wysyłka. <laughs> No, także tak. Także piszcie, po prostu piszcie. CCC. Nie wiem, czy widzę, chyba nie widzę. Dalej mamy E. Oj tak, powiem Wam, że to jest takie super do tych losów wrócić po tych zdrapkach. No tych zdrapek niby nie było dużo, ale było. Tutaj S, G, literka T, a nie, nie było A. O, czekajcie. O, sobie zamazałam. Dobra, ja już tak się pośpieszyłam. Już chcę szukać tych wygranych i znajdywać je i to tak właśnie wychodzi. Tutaj mamy F, dalej D, N. O, tutaj mamy jedno. Tu jeszcze. No, tego A nie ma i to nam będzie blokować. Dalej L, Nil. Mamy drugie. Tutaj L. Dobra, Y i literka K. Tu nam A blokuje. O, Cliff, trzecie. Dobra. I teraz tak, O nie było, A nie było. Tutaj nam tak i tak. Tu mamy jedno, tu mamy drugie, tu mamy trzecie. Tu nam blokuje. Więc jak się nie... A B?
B nie było. Więc jak coś, to czuwajcie, ale według mnie tu mamy piątaczka za 3 słowa. Super, kolejna wygrana. Bardzo się cieszę. I następnie mamy gorącą kasę. I tutaj szukamy trzech zgodnych właśnie papryczek z ogniem. Dziesiątki brak, dwunastki brak, ale mamy 13, 11. Szesnastki nie ma, 30, 22, 17, 21, 28, 34, 18, 35, nie ma, 38, 29, 36, nie lubią mnie te papryczki, 32, 26, 24, ale dwójki nie ma i 27 nie ma. A ja nie lubię tych papryczek też. No co, nie musimy się lubić, tak? Ale mogliby dawać wygrane. Szybka kasa. Mamy tak, pieniążek jest, korona, świnka jest, diamencik jest i tego nie ma. Gwiazdy. Czyli tutaj niestety puściutko. I ostatni losik, pełna skarbonka. I tak 25, 16, 12 i 26. No niestety. Ten pakiecik jakiś taki, o, ja się umazałam tym markerem, fuj, fuj, fuj. Ten pakiecik jakiś taki niedobry, brzydki. Więc tak, co my tutaj mamy? Mamy piąteczkę w krzyżówce. Jeszcze sobie po nagrywaniu sprawdzę, ale w razie czego to wiem, że wyczuwacie i wyłapujecie, jak coś pomijam, ale mam nadzieję, że nic nie pomijam. Przypominam tylko, że jak coś pominę, to nie mam na celu nikogo oszukać, tylko po prostu jestem ślepa. O, tutaj mamy dyszkę w ekstra pieniądze, 22 numerek. Słówka puste, szybka piłka pusta, więc tutaj na 41 zł 15 wraca. Także ja sobie zapiszę. Zestaw drugi, pakiet drugi, nie zestaw. Pakiet drugi, 15 zł. O.
Miałam zapisywać na tych pustych, zapisałam na tym wygranym. No trudno się mówi. Także trzymamy kciuki. Marian, masz jeszcze dwa pakiety, także będziemy za Ciebie mocno trzymać kciuki. I ja zapraszam Was już teraz na kolejny odcinek z pakietem Ekspres Losów. Pamiętajcie, żeby zostawić odpowiedni komentarz, ten, o którym mówiłam w trakcie nagrywania. I co? Żegnam się z Wami cieplutko. Miłego dnia i do następnego odcinka. Buziaczki. Pa, pa, pa!